Przepraszam, konwoj.
Tu jest gwałt. Gdzie jest policja, gdzie jest prokuratura w tym momencie, kiedy na płocie w Ruszowie odbywają się tego typu sytuacje, a pani policjantki nie ma na posterunku? No ja panią pytam.
Bo pan wie o tym, że rodziny tych ofiar właśnie spotkał hejt. Pan mówi, że spotkał hejt pana brata, a hejt spotkał te matki, które zgłosiły podejrzenie molestowania.
Dlatego nie było trzeba tego wszystkiego i prokuratura powinna spokojnie to wyjaśnić.
A nie ma pan żadnej refleksji na temat tego, że zgłaszają się ofiary sprzed kilkudziesięciu lat i to bardzo wiele.
No proszę pani, księża są, jak się na kogoś SBU zawzięło, tak do dzisiaj to ciągnie.
Drogi panie, SB było zlikwidowane 30 lat temu.
Dlaczego pan odbiera?
Dobrze, ale ci ludzie dalej
Dlaczego?
Ja jestem z SB?
przekazują. Nie wiem kto, ja panu nic nie powiedziałem. Ja powiedziałem panu, skąd te materiały.
Szanowni państwo, jesteście z SB według tego pana. No wszyscy jesteście w SB.
Nie. O, zmyli się pan grubo.
Chcemy być wsparciem dla tych matek, ofiar księdza pedofila, żeby wiedziały, że nie wiem, no, że mają wsparcie, no po prostu. No. I ponieważ my działamy w ramach Ogólnopolskiego Strajku Kobiet, no to trudno, żeby się nie solidaryzować, zwłaszcza w takiej sprawie.
Przyjechaliśmy do Ruszowa poruszeni tym, że się nie stoi po stronie ofiary, tylko stoi się po stronie kata, tak? Po stronie oprawcy. Więc w czerwcu byliśmy w Ruszowie i chciałam tylko powiedzieć, że robiliśmy też Baby Shoes Remember w tym roku w sierpniu i powiesiliśmy buciki na płocie parafii, w której zaczynał dzisiejszy oskarżony. No i tam parafianie również bardzo chętnie by nas rozszarpali.